Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Etz Chaim. Lekcja pięćdziesiąta piąta. Cały czas analizujemy jeszcze następstwa opuszczenia ostatniej litery Hej Tfuny w Zeir Anpin, w Chotem. Ari powiedział nam, że kiedy ona się opuściła, to w górze u Tfuny pozostały dwie litery Hej, zewnętrzne i wewnętrzne ich części. Dlatego, że jest zasada, że wszystko składa się z części wewnętrznej i zewnętrznej, pnimijut i hiconiut. Wehine zo ha pnimijut sheniszar min hej zo shejarda, carich shetachzor lehiot hiconiut, el hiconiut shel bet hachin ha elionot, acharot shenisharu. Veata nigdelet hej zo shiur bet hachin kedei lechalbish el bet hachin ha elionim. To, czego my się teraz uczymy, jest po prostu zdumiewające. To jest prawdziwa kabała. Ari opisuje nam tutaj procesy jakościowe i robi to w taki sposób, że nawet jedno zdanie jest wystarczające i daje mi więcej jak wszystko, czego uczyłem się w swoim życiu. Więcej jak wszystkie nauki i religie, bo to daje światło. Patrz uważnie i nie próbuj rozumieć tego głową, a wtedy wszystko będzie dobrze. Głowa może przy tym być. Nie trzeba jej zabierać, ale wszystko to powinno przechodzić przez całego ciebie. Nie powinno być żadnych przegród wewnątrz ciebie i wtedy będzie dobrze. Brak przegród i przeszkód wewnątrz ciebie powinno być regułą dla ciebie i jednocześnie znakiem, że to wchodzi w ciebie. Jeśli wewnątrz ciebie są przegrody, to trzeba starać się przezwyciężyć je i wejść na poziom, gdzie nie ma przeszkód w przechodzeniu światła. I mówi nam Ari: i oto ta wewnętrzna część, która pozostała od tej litery Hej, która się opuściła. Niezbędnym jest, żeby ona powróciła, żeby stać się zewnętrzną częścią dla zewnętrznych części dwóch wyższych liter Hej, które pozostały w górze.
I teraz ta litera hej wyrosła w rozmiarze dwóch hej, żeby ubrać się na dwie wyższe hej. Czyli ona jakby rozdwoiła się, żeby stać się zewnętrznymi częściami dla tych dwóch wyższych hej. Znajdujemy, że dwie litery hej stały się teraz czterema literami hej. Dwie wewnątrz dwóch. I to jest dwadzieścia. Czyli w górze, po opuszczeniu się niższej trzeciej litery z trzech liter hej tfuny, pozostały dwie litery hej. Oraz pozostała wewnętrzna część tej opuszczonej hej, ponieważ ona opuściła się tylko swoją zewnętrzną częścią. Wewnętrzna jej część pozostała i ona teraz rozrosła się, jakby rozdwoiła i stała się zewnętrzną częścią dla zewnętrznych części dwóch pozostałych hej. I w ten sposób te dwie litery hej stały się czterema literami. I razem mamy dwadzieścia. Bowiem cztery razy hej, czyli cztery razy pięć, jest to w sumie dwadzieścia. Widzimy teraz, co to takiego drzewo życia. Prawdziwy, duchowy gmach Stwórcy, który teraz poznajemy. To nie jest to, czego uczy się cały świat. To, co świat rozumie pod określeniami Stwórca, Bóg i tym podobne. To także jest dobre, im jest to dane w ten sposób, ale to wszystko jest bardzo ogólne i to nie naprawia człowieka. Oni nie odczuwają takiej potrzeby i tylko troszeczkę od zewnątrz zajmują się czymś, co oni nazywają duchowym. I otrzymują oni od tego tylko okrągłe świecenie od Igulim. Kiedy ja zgłębiam Etz Chaim, to już na nic innego nie ma miejsca wewnątrz mnie. Tylko wtedy to, co poznajemy, oddziałuje na nas. I wtedy cała Sitra Achra jakby przestaje istnieć. I to powinno być dla ciebie sygnałem, że ty dobrze się tym zajmujesz, właśnie w tym momencie. Coś takiego jest tylko w Etz Chaim i w Zoharze, bo w tych źródłach jest pełna zgodność terminologii z duchowym. Z tym, że w Zoharze są jeszcze zakrywające ubrania, a tutaj ich nie ma.
Oczywiście jakieś ubranie na duchowe jest wszędzie, bowiem nie można poznać światła bez ubrania, ale tutaj jest najbardziej cienkie, subtelne ubranie, jakie tylko jest możliwe ze wszystkiego, co dane jest ludzkości. Dlatego taki powinien być znak dla ciebie, że w tym momencie, kiedy ty to zgłębiasz, to nic innego nie istnieje dla ciebie. I wtedy nauczysz się także, że będziesz mógł te odczucia pobudzać w sobie w innych sytuacjach. Czyli wtedy przyciągniesz to samo światło z tego samego miejsca, które ty dałeś uformować w sobie podczas tych lekcji Etz chaim. Wtedy, w tej innej sytuacji, wyprowadzasz to światło z tego samego miejsca i ono będzie oddziaływać na ciebie i tą sytuację, w której będziesz się znajdował w tym momencie, uwalniając cię w odpowiedniej mierze od przewagi oddziaływania Sitra Achra. Ona pozostanie, ale jakby schowa się, bowiem Sitra Achra zawsze ucieka stąd, gdzie są kelim świętości. Tak więc Ari powiedział nam, że zewnętrzna część Hiconiut, trzeciej, niższej litery Hej Tfuny, opuściła się w Zeir Anpin, a jej wewnętrzna część Pnimijut pozostała w górze z dwoma wyższymi literami Hej. Każda z tych dwóch również ma swoje wewnętrzną i zewnętrzną część. I teraz ta wewnętrzna część pozostała z trzeciej litery rozrosła się na dwie części, które stały się zewnętrznymi częściami dla zewnętrznych części dwóch wyższych hej. I teraz mówi on dalej. Pozostały teraz wewnętrzne części dwóch wyższych liter hej, jak powiedziano wyżej, i teraz one stały się zewnętrzną częścią, hiconiut, dla zewnętrznej części wyższej litery waw, jak powiedziano wyżej. Litery waw imienia Hawajad Sag. My cały czas znajdujemy się w niższej literze hej imienia Hawaja de Sag, czyli napełnienia czteroliterowego imienia Stwórcy w parcufie Sag, w parcufie Biny. A co znajduje się ponad tą niższą literą hej imienia Hawaja de Sag? Jest tam litera Waw imienia Hawaja.
Tak więc on mówi nam, że te dwie wewnętrzne części dwóch wyższych pozostałych liter hej z trzech hej, które pozostały w górze, od ostatniej litery hej, czyli tfuny, one teraz nie mają ubrania, bowiem ich zewnętrzne części ubierają się teraz w wewnętrzną część ostatniej hej tfuny, która pozostała w górze po opuszczeniu się jej zewnętrznej części w Zeir Anpin. I ona rozdwoiła się i stała się zewnętrznymi częściami dla zewnętrznych części tych dwóch wyższych hej. A ich wewnętrzne części pozostały teraz bez ubrania. I teraz te dwie wewnętrzne części stały się teraz zewnętrznymi częściami zewnętrznej części wyższej litery Waw imienia Hawaja de Sag. Bowiem niższy, który podnosi się do wyższego, staje się zewnętrzną częścią w odniesieniu do zewnętrznej części tego wyższego. I mówi dalej Ari, bowiem wszystko idzie w zgodności z początkiem, ponieważ opuściła się na początku zewnętrzna część litery Hej w Zeir Anpin i teraz wszystkie stopnie powinny iść za nią i uczynić nowe, inne ubranie. Czyli to, ja tutaj dodam od siebie, że opuściła się ta zewnętrzna część niższej litery Hej z imienia Hawaja de Sag, w konsekwencji pociągnęło za sobą to, że wszystkie zewnętrzne i wewnętrzne części pozostałych liter muszą teraz dostosować się do tej sytuacji i zmienić sposób ubierania się na siebie. Jest to bardzo ważne zjawisko w duchowym, dlatego że dotyczy ono wszystkich poziomów, bowiem każda zmiana, nawet w najniższym poziomie, powoduje zmiany we wszystkich poziomach całej drabiny rzeczywistości. I teraz mówi Raf. Odczuwam, że tutaj powinniśmy się zatrzymać. Dobrze wszystko to przepracuj. Jest to jeden z tych fragmentów, w których Ari bardzo intensywnie pracuje w przekazywaniu informacji. Bardzo ważne jest zrozumienie tej zasady, w jaki sposób zmieniają się te ubrania, kiedy jakiś element opuści się w dół. Dlaczego jest to takie ważne?
Jest także w naszym świecie takie prawo, które nazywa się zasada zachowania energii, która mówi, że w naturze nic nie znika. Tak więc także w naszym świecie jest prawo zachowania i przekształcenia energii. Jest to oczywiście wielkie odkrycie naukowców, które mówi nam o tym, że jeśli w jakimś miejscu coś ubyło, to w innym miejscu zostało dodane. I widzimy tutaj, że ta zasada wychodzi z duchowego. Postaraj się dobrze przeanalizować ten niewielki, ale bardzo ważny fragment. Idąc za poradą Rawa, popracujemy jeszcze przez chwilę i przeanalizujemy lekcję, pomagając sobie znaną nam już z poprzednich lekcji grafiką. Widzimy na niej Hawaja de Sag, czyli czteroliterowe imię Stwórcy w napełnieniu parcufa Biny. Jak już wiemy z poprzednich lekcji, niższa litera Hej tego imienia jest to Tfuna. I ta litera sama w sobie również składa się ze swoich własnych trzech liter Hej. I ostatnia, niższa z tych trzech liter, swoją zewnętrzną częścią opuściła się w Zeir Anpin. Tym sposobem w górze, w parcufie Sag, pozostała wewnętrzna część tej litery oraz wewnętrzne i zewnętrzne części dwóch pozostałych liter Hej Tfuny. Jak już mówiliśmy wcześniej, te pozostałe części wszystkich liter muszą teraz dostosować się do zaistniałej sytuacji, bo jak mówi Ari, wszystkie stopnie muszą teraz stworzyć sobie nowe ubrania, według zasady, że w duchowym nic nie ginie. I opuszczenie się tej zewnętrznej części niższej litery Hej nie może zaburzyć istniejącej w parcufie równowagi. Jednak żeby to osiągnąć, wszystkie stopnie muszą teraz ponownie ubrać się na siebie w nowym porządku. Dzieje się to tak, że pozostała w górze wewnętrzna część trzeciej litery Hej Tfuny rozdwaja się i staje się zewnętrzną częścią dla zewnętrznych części dwóch wyższych Hej Tfuny, które stają się teraz wewnętrznymi częściami. Na skutek tego pozostają teraz dwie wewnętrzne części tych dwóch Hej bez ubrania i one wznoszą się i stają się zewnętrzną częścią dla zewnętrznej części wyższej litery Waw.
Zawsze jest tak, że jeśli niższy wznosi się do wyższego, to wznosi się on swoją wewnętrzną, czyli wyższą częścią. I staje się ona wtedy zewnętrzną, czyli niższą częścią dla zewnętrznej, czyli niższej części wyższego poziomu. Jakby ubiera się na nią. I wtedy ta zewnętrzna część staje się wewnętrzną częścią dla niższego, natomiast jego wewnętrzna część pozostaje bez ubrania. Cały ten proces na tym się oczywiście nie kończy. Opis tego, co dzieje się dalej, przeczytamy już na następnym spotkaniu z Etz Chaim. Ale teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Czytając opis całego tego procesu, można odnieść wrażenie, że jest to jakaś dziwna zabawa z literkami, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Otóż nie. Jest to opis bardzo konkretnych i realnych procesów oraz stosunków zachodzących pomiędzy właściwościami duchowych poziomów rzeczywistości. I opis ten, dzięki ogromnej głębi zawartej w czteroliterowym imieniu Stwórcy, sięga bardzo głęboko w tą rzeczywistość. Ja spróbuję troszeczkę to przybliżyć. Każdy stopień duchowy zbudowany jest w ten sposób, że składa się z trzech części. Wyższa część tego stopnia jest to włączenie wyższego poziomu w ten stopień. Średnia część stopnia jest to ten stopień sam w sobie, w swoich własnych właściwościach. Niższa część stopnia jest to włączenie niższego poziomu w ten stopień. Każda z tych części składa się również ze swoich własnych trzech części na tej samej zasadzie. Oraz każda z nich dzieli się również na pół. Na takiej zasadzie, że od połowy w górę jest to część w jakiś sposób związana z wyższym poziomem i dlatego jest to część wyższa, wewnętrzna, pnimijut, a od połowy w dół jest to część w jakiś sposób związana z niższym poziomem i jest to część niższa, zewnętrzna, hiconijut. Podobnie jest w moim przykładzie z Marią na jednej z ostatnich lekcji, gdzie Maria występuje w postaci żony, czyli można powiedzieć swojej części, w którą włączony jest jej mąż, w postaci Marii samej w sobie, taką, jaką jest ona sama dla siebie, oraz w postaci Marii jako matki, czyli w swojej części, w którą włączone są dzieci.
I można ją podzielić również według drugiej zasady jakby na pół. Wyższa część związana jest z mężem i niższa związana z dziećmi. Na naszej grafice w parcufie Biny widzimy to w takiej formie, że pierwsza część jest to Keter, Chochma i Bina, czyli Jud i Hej czteroliterowego imienia. Druga część jest to Chesed, Gwura i Tiferet, czyli Waw czteroliterowego imienia. Trzecia część jest to Necach, Hod i Jesod, czyli niższa Hej w imieniu. Ta trzecia część jest to Twuna, czyli w zasadzie jest to Malchut Biny. Ta trzecia część sama w sobie również składa się ze swoich własnych trzech części według tej samej zasady. Na grafice widzimy to w postaci trzech liter Hej. Dlaczego tak jest? Ari wytłumaczył nam na zasadach gematrii w poprzednich lekcjach. I tłumaczył on nam tam, w jaki sposób ta litera Hej rozdziela się na trzy litery Hej. Niższa z tych trzech liter Hej jest to włączenie niższego, czyli Zeir Anpina w poziom Twuny. Składa się ona z dwóch części. Zewnętrznej, która opuszcza się w Zeir Anpin i staje się jego wewnętrzną częścią, którą on ubiera, a ubiera to znaczy, że ją poznaje i otrzymuje od niej, oraz części wewnętrznej, która pozostaje w Twunie, bez swojego ubrania. A jak wiemy, w duchowym wszystkie części są połączone i nie może żadna część istnieć tylko sama w sobie. Dlatego ta wewnętrzna część rozdziela się i ubiera się na wyższe litery hej Twuny, na ich zewnętrzne części. Tym sposobem wewnętrzne ich części pozostają bez ubrania i dlatego one wznoszą się i ubierają się na zewnętrzne części litery Waw. Dlaczego one się wznoszą? Dlaczego nie mogą pozostać sobie takie bez ubrania? Otóż jeśli niższy Zeir Anpin wznosi prośbę do wyższego, do Biny, to podobne jest to do tego, jak dziecko wznosi prośbę do matki. A wtedy tym samym wznosi do niej informację o braku, o jakimś niedostatku, który ten niższy pragnie, żeby ona napełniła.
Matka Bina pochyla się wtedy nad dzieckiem, żeby swoim niższym poziomem nawiązać z nim kontakt, wysłuchać i napełnić pragnienie dziecka. Czyli opuszcza ten poziom na poziom niższego, a niższy ubiera go swoim wyższym poziomem, żeby od niego otrzymać. Wiemy o tym, że matka Bina w swoim niższym poziomie ma pragnienie otrzymania dla oddawania. Czyli pomimo tego, że jej główną właściwością jest oddawanie, w tym niższym poziomie pojawia się także pragnienie otrzymania. Co prawda tylko po to, żeby dać niższemu, ale jednak jest to pragnienie otrzymania jakiegoś dobra. Jednak w jej wyższym poziomie matka Bina pragnie tylko i wyłącznie oddawać. Ale teraz powstaje nowa sytuacja. Bo o ile wcześniej ona oddawała tylko do swojej własnej niższej części, o tyle teraz pojawia się nowy otrzymujący i nowe pragnienia wymagające napełnienia. A więc potrzebne jest nowe napełnienie, nowe światło. A światło i napełnienie może przyjść tylko z Ein Sof poprzez wyższe poziomy. Dlatego teraz matka Bina, żeby otrzymać to światło i przekazać niższemu, swoją wyższą częścią musi także stać się otrzymującą to światło. I w tym celu musi wznieść się do wyższego i tą swoją wyższą częścią ubrać jego niższą część, żeby od niego otrzymać. Innymi słowami, mama musi teraz pójść do męża i poprosić go o to, czego potrzebuje dziecko. Teraz ta sama sytuacja powtarza się na wyższym poziomie. Mąż i ojciec, czyli Abba, również zbudowany jest podobnie i również ma swoją niższą, zewnętrzną część, w której również jest pragnienie przyciągnięcia światła dla niższych. I on również opuszcza ją do Biny i tym samym jego wewnętrzna, wyższa część również pozostaje bez ubrania.
W moim przykładzie wszystko jest opisane ogólnie w poziomach Chochma, Bina i Zeir Anpin. Natomiast Ari daje nam dokładny opis, w którym opuszczają się i wznoszą poszczególne poziomy samej Biny, czyli poziomy liter czteroliterowego imienia w napełnieniu parcufa Sag. Dalej będziemy analizować ten proces na następnej lekcji Etz Chaim. A dzisiaj na tym zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.